Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Aktualnie mapa, którą ogrywamy na tej serii, to Mazury. Autorem tej mapy jest pan Tomix. Mapa jest do pobrania na ModHubie, tak więc w opisie znajdziecie link do tej strony na ModHubie, a więc pobierajcie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam gospodarstwo, które stworzyłem. I na samym początku chciałbym bardzo wam podziękować za aktywność. Otóż w ostatnim odcinku na tej serii, kiedy prezentowałem tą mapę, poprosiłem was, abyście to wy zdecydowali w ankiecie, na jakim gospodarstwie tutaj będziemy pracowali. Są tutaj na tej mapie dwa gotowe już gospodarstwa. Natomiast trzecią opcją było też stworzenie własnego gospodarstwa. No i ta opcja wygrała. Wielkie dzięki, bo ponad znaczy może nie ponad, ale prawie 2000 osób zagłosowało, oddało głos i 75% z nich, z tych osób, które zagłosowało, czyli w liczbach bezwzględnych to jest 1500 osób, zdecydowało, abym na tej mapie pograł sobie na własnym gospodarstwie, które stworzę na terenach, które podczas pierwszego odcinka, kiedy was oprowadzałem po tej mapie, no właśnie wspomniałem, że tutaj mogłoby powstać gospodarstwo moje, ponieważ jest to teren ogrodzony, jak tutaj widzicie, jest tutaj te oryginalne ogrodzenie. No i rzeczywiście fajnie, udało mi się zrobić. Jeszcze gospodarstwo nie jest do końca ukończone, jeszcze kilka rzeczy można by tutaj dodać, ale w sumie wy będziecie mogli też wypowiedzieć się na ten temat. Tak więc w dzisiejszym odcinku tylko i wyłącznie prezentacja tego gospodarstwa. Z racji tego, że zbudowałem to gospodarstwo i poświęciłem no tutaj troszeczkę czasu, aby to gospodarstwo zrobić. Musiałem też troszeczkę mapę tam jedną, no tam zmienić. Tam jedną linijkę wystarczyło w moddesku dopisać, żeby trawa była malowana, bo to wtedy fajniej wygląda. No z racji tego, że musiałem trochę posiedzieć tutaj, seria ta na tej mapie będzie przedłużona o tydzień, czyli tutaj będą dwa dodatkowe odcinki, czyli ten pierwszy z oprowadzania i dzisiaj pokazywania gospodarstwa, jak gdyby się nie liczą, od następnego tygodnia już zaczynamy robotę w polu, czyli tyle, jeżeli chodzi o informacje. Ja sobie tutaj nowym nabytkiem jeżdżę, który właśnie go ze sklepu ściągnąłem i pokażę wam troszeczkę to gospodarstwo, jak wygląda. Może zaczniemy odtąd, bo w sumie tutaj macie wjazd główny, znaczy jedyny tylko i wyłącznie na to gospodarstwo. I tutaj możecie sobie wjechać bezpośrednio na podwórze.
Albo jechać sobie dalej tutaj na wprost. Tutaj mamy znowu skręt w prawo i tutaj możemy dojechać do obory. A tutaj na samym końcu mam na razie stóg ze słomą. Dosyć dużo tej słomy już tutaj jest. Ale tu można jeszcze sobie dowozić. Tutaj już sprzęt troszeczkę jest, ale tak naprawdę tylko minimalnie jest tutaj tego sprzętu, mała ilość. Gospodarstwo będzie się specjalizowało w hodowli krów z racji tego, że na tej mapie jest bardzo dużo łąk i tak dalej. Tak więc jest dosyć duża obora. I w sumie większość tych tutaj rzeczy będzie się działo wokół krów, czyli mamy tutaj stóg słomy. Tutaj prawdopodobnie postawię jakąś wiatę albo bez tej wiaty jeszcze może z jedną przyczepę, bo być może tutaj na crossplayu będziemy więcej jeździli, bo tutaj będzie duże gospodarstwo. Tak sobie wymyślałem, że takie dosyć, no nawet bardzo duże gospodarstwo. No bo do tereny dookoła i charakterystyka Mazur, czyli tych okolic, no to są właśnie duże pola i tak dalej, czyli to jest ta część Polski, gdzie właśnie takie duże pola to są, to jest standard i to jest norma tutaj w tych okolicach, który na przykład w okolicach południowej, na przykład południowej części Polski, no takie duże pola nie istnieją na przykład, ale tutaj to jest standardem, że są takie duże i są tutaj rzeczywiście bardzo duże. Czyli tak, obora jest dosyć fajna, fajnie tutaj zrobiona. Tutaj jest płyta obornikowa, elegancko, będzie jakaś akcja z obornikiem. Z tego co mi się wydaje, to chyba nawet obsługuje, no już to nawet widzę. Mod na gnojowicę, to być może będziemy grali sobie tutaj na modzie z gnojowicą. Zobaczymy. Fajnie by było przepompowywać tą gnojowicę. O kurczę, no zobaczymy. Pomyślimy nad ten temat. Może coś takiego sobie zrobimy. Będzie tutaj rzeczywiście można kilka dodatkowych takich opcji dorzucić. Czyli obora, bardzo duża obora też z ModHubu. Wszystkie budynki, no może nie wszystkie, niektóre nie. Ale większość jest z ModHubu. Tutaj mam podobną budowę, a mianowicie tutaj sobie sianko przetrzymujemy, trochę gratów jest, jak to na gospodarstwie, chociaż na razie jeszcze ich tak dużo nie ma. Tutaj taki mur oporowy, żeby się tam nie spierdzielić ciągnikiem i nie walnąć od razu, wjechać tutaj. Drzewka też ładnie posadzone, żeby było zielone. Nie wiem, czy one będą działały na sezonach, tak więc nie wiem, czy będę grał na sezonach jeszcze. Zastanawiam się, czy one będą działały na sezonach, bo one są takie, wiecie, sadzone jako placeable. Tutaj taka dróżka zrobiona z płyt między oborą a tym tutaj z stogiem na siano, to one, te stogi działają na skryptach Global Company, czyli tutaj sobie przyjeżdżasz, wyładowujesz, one się ładnie tutaj układają, żeby nie marnować dużo czasu na układanie. Tak więc elegancko. Obora z tej strony, fajnie też tutaj wygląda. Tutaj też mur oporowy, ponieważ o, krowy wystoi łeb, zobaczcie. <laughs> Ale fajnie to wygląda. O, chyba zbagowała się krowa. <laughs> No dobra. Tutaj też jest taki mur oporowy, ponieważ ten teren jest bardzo duży i tutaj było dosyć duża różnica poziomów między jedną częścią gospodarstwa a drugą, tak więc zdecydowałem się jak gdyby podzielić te gospodarstwo na dwie połowy, czyli są dwa poziomy, tu jest troszeczkę wyżej, sorry, tu jest trochę wyżej, gdzie jest ta część z krowami, a tu jest niżej, a między nimi jest taki mur oporowy, też sobie postawiłem, żeby to tak ładniej wyglądało, że tutaj też, żeby nie było, że z górki się zjeżdża, coś takiego. Z tej strony budynki poustawiane i tak dalej, ale tutaj jeszcze wracamy, tu mamy dosyć duże silosy na kiszonkę, wiadomo, mamy tutaj dużą oborę, tak więc potrzebujemy trochę tej kiszonki i zdecydowałem się na dwa takie duże silosy. Być może jeszcze jakiś jeden mniejszy będzie, no nie wiem, zastanawiam się. Tutaj jeszcze trochę miejsca jest, tak więc można by zrobić sobie, postawić jakąś maszynę do robienia TMR-u, albo nie chodzi tutaj, żeby ten TMR robić, po prostu może zwyczajnie będziemy karmili zwyczajnie kiszonką i tyle, tak więc tutaj nie będziemy jakichś tam dziwnych rzeczy wymyślali sobie. Tak więc tu jest ta część, z tej strony jest to część właśnie, gdzie jest obora i budynki, które są właśnie przeznaczone do tego, aby tutaj ogarniać tą sytuację, czyli silosy na kiszonkę, stogi ze sianem i ze słomą, sama obora, tam płyta obornikowa i tak dalej. Tutaj może jakieś będą, chociaż ja wiem, może tutaj by wykorzystali, nie, tutaj nie będziemy wykorzystywali, ale tych maszyn aż tak nie będzie dużo, ponieważ to gospodarstwo będzie bardziej wyspecjalizowane, tak więc generalnie maszyny zielonkarskie, chociaż też jest tutaj chlew. To nie jest duży chlewik, ale zastanawiam się, czy go w ogóle nawet nie zlikwidować. Na razie on tu jest i być może zostanie. Jeszcze się zastanawiam, ale no nie wiem, czy tak tutaj będzie to pasowało, żeby jeszcze tutaj te dodatkowe świnie były. Chyba zostawię je. Dlaczegoż by nie? Niech sobie tutaj będą. Może jakieś buraki czy ziemniaki wykopiemy. O, buraki na przykład trójstopniowy zbiór. Chociaż na takim dużym gospodarstwie to trochę te sprzęty, które są do tych buraków, to trochę przymaławe są.
No zobaczymy. Tak wygląda. Chlewnia nie jest duża, jest taka mniejsza, ale w sumie fajnie. Może chyba zostanie, bo tutaj troszeczkę jednak czasu spędziłem, żeby to postawić, wyrównać, tutaj pomalować to. No jeszcze może będą jakieś płyty tutaj, może jakieś tutaj ta powierzchnia zostanie jakoś pozmieniana, może, no zobaczymy. Najprawdopodobniej w tym miejscu powstanie garaż. Jest taki duży silos na zboża. Tak więc, nie, no świnie zostaną, bo tutaj też zboża będą też, tutaj będą też siane, będziemy zbierali. Jeżeli chodzi ze sprzętów, to na razie nie mam zbyt wiele, jest kombajn, ale jeszcze bez headeru. Najprawdopodobniej będą dwa albo nawet trzy kombajny. Ten właśnie tutaj jest celowo już ściągnięty, ponieważ szukałem odpowiedniej wysokości wiatę. No i znalazłem, ta wiata mi się wydaje jest całkiem wysoka, całkiem ok i będzie pasowała tutaj. Tak więc jak widzicie, na kombajny może być tu jeszcze trochę miejsca. Nie wiem, wystarczy może jeszcze ze dwa, albo może tylko dwa, albo trzy. Na courseplayu to sobie zrobimy tutaj takie większe gospodarstwo, nie? Przy czym chyba sprzęt będzie tylko i wyłącznie polski. Zresztą w komentarzach możecie też rzucać wasze propozycje, jeżeli chodzi o sprzęt na tym gospodarstwie, bo teraz mniej więcej wiecie, jakiej to jest wielkości gospodarstwo, na jakich dużych areałach będziemy tutaj pracować, tak więc możecie rzucać więcej takich opcji. Mniej więcej widzicie, jakiej to wielkości będzie jednak kombajn. No i też te ciągniki, które tutaj, no 60 przyjechałem, no ale tutaj będą też trochę większe ciągniki. Dwa garaże mam zrobione, poustawiane. Jest tutaj jeden pierwszy garaż. Tutaj w sumie się naprawia chyba, tak? Ten budynek jest z ModHubu ściągnięty. To nawet nie, to nie, to jest, dobra, to nie jest z ModHubu. Chyba się wydaje. Nie, to nie jest chyba z ModHubu. Tak więc tutaj mam jeden garaż, jeszcze mam jeden na wjeździe na gospodarstwo, bo tutaj tych gratków trochę jednak będzie. Właśnie, trochę jednak będzie, sam nawet mówię, że będzie ich trochę więcej. A, ale tutaj jeszcze jest trochę miejsca, żeby sobie poustawiać jakąś sieczkarnię. O, sieczkarnię też by wypadało. Pokosówka. To, co było w pierwszym odcinku, tutaj, nie, w pierwszym. Ja już sobie tutaj trochę się pobawiłem. Jak robiłem sobie screeny i tak dalej, to sobie miałem taką akcję z łąki, czy to tam jest sieczkarnia, pokosówka i chyba coś takiego chciałbym mieć tutaj na tym gospodarstwie. Być może właśnie tutaj będzie sieczkarnia i pokosówka sobie stała. Tak mi się wydaje. Może jakiś cięższy sprzęt do ubijania typu DET jakiś, DT, że się tak wyrażę. DT, taki ciągnik. No nie wiem.
No też można by tutaj jakiś zachodni sprzęt rzucić, taki powiedzmy gospodarstwo takie z 2000 lat, czyli trochę klasyki takich lat 80., 90., kwadratowych takich jeszcze ciągników, ale trochę nowocześniejszych też może być. Nie wiem, może coś takiego. Może tutaj też to miejsce powinienem przeznaczyć pod wiatę i te drzewo wyciąć. W sumie zobaczymy, ile będzie tego sprzętu. No zobaczymy. Tutaj jest wjazd na tą drugą na tą górną część, czyli tutaj gdzie jest to gospodarstwo z tymi krowami, czyli tak to się tutaj wygląda, czyli to jest ta droga, alejka w sumie. Tutaj nawet takie topole rosną, czy coś takiego. Tak miał być taki pomysł, że z jednej i z drugiej strony. Ale nie wiem, czy one będą działały w ogóle na sezonach, tak więc sobie odpuściłem. W ogóle zastanawiam się, czy tutaj grać na sezonach. Chyba nie, bo będzie trochę tak, na przykład tych drzew nie podejrzewam, że one będą działały. Chyba że trzeba by zmienić, dołożyć sobie topole do sezonów, żeby te sezony też ogarniały topole. No bo jest taka możliwość. Tak więc silos jest dosyć duży, jak widzicie. Elegancki, głośny jest to na pewno. To też modyfikacja z ModHubu. Tych silosów tutaj kilka przymierzałem. Tutaj się wysypuje, tu jest ten kosz zasypowy, tutaj można odebrać zboże. Wydaje mi się, że no właśnie, w tym miejscu można będzie postawić jakiś garaż, albo, bo tu jest dosyć dużo miejsca, będzie garaż albo wiatę, żeby tutaj, nie wiem, pługi trzymać, jakiś kultywator, może siewniki, coś tego jest, coś w tym stylu, mi się wydaje. No i tutaj jest ta chlewnia. Za chlewnią tutaj generalnie już nic nie ma. No tutaj był ten teren tak troszeczkę, o widzicie, oryginalnie to jest tak nisko. I tu były dosyć duże różnice między wysokością, więc tutaj tą część podniosłem troszeczkę, wyłagodziłem, pomalowałem trawką, no bo niestety mapa nie obsługuje malowanej trawy, no ale to naprawdę to jest, można to zrobić w ciągu, naprawić ten błąd w ciągu, nie wiem, minuty. I po prostu to jest kwestia tylko wpisania jednej linijki w moddesku i macie malowaną trawę. Tak więc, bo nawet w moddesku są odpowiednie ścieżki, tylko brakuje jednej linijki, bo <laughs> nawet jest coś takiego, że te malowane jak gdyby trawa, czyli tutaj te podłoże ma odniesienie do tego, żeby było to, żeby trawa na tym rosła, tylko że nie ma jednej linijki, która właśnie mówi o tym, że to jest ta trawa, nie? No dobra, nieważne. Tak to wyszło tutaj. Być może to kiedyś autor poprawi, a być może nie. A jeżeli chcecie sobie poprawić, to możecie skorzystać z poradnika chociażby mojego. Tam jest to wytłumaczone, gdzie, w którym miejscu to trzeba by zrobić nawet. Dobra, tutaj Jeżeli chodzi o to miejsce, to się właściwie zastanawiam. Tu miało być miejsce, gdzie będą, to są takie jak gdyby bunkry docelowo. Czyli takie miejsce, gdzie bym przetrzymywał, nie wiem, ziemniaki albo buraki, czy coś takiego. Ale teraz tak sobie pomyślę, można by to zagospodarować jako garaże, tak? Tak się zastanawiam, że to w sumie fajnie też wyglądałoby tutaj, żeby to były garaże. I początkowo, tak jak mówiłem, tu miały być niby bunkry na ziemniaki albo na buraki, no ale jeżeli gospodarstwo się specjalizuje w hodowli krów, no to to jak gdyby można też wykorzystać na garaże i tutaj trzymać, nie wiem, chociażby ciągniki też w sumie można by podtrzymać. Właściwie tutaj jakieś siewniki też. Przyczepy to sobie tutaj zrobię, o, postawię je tak, może taką wiatę przelotową zrobimy, że tylko będzie tak na środku postawię tą wiatę, że będziemy wjeżdżali sobie tutaj przyczepami, je zostawimy w tym miejscu. Chyba coś jeszcze tutaj tak sobie postawię, tak się zastanawiam. Zobaczymy jeszcze, ile tego sprzętu będzie. Jeżeli będzie brakowało miejsca na przyczepy, to właśnie tutaj postawię taką wiatę przelotową. Albo w ogóle nawet nie postawię żadnej wiaty, tylko tu jakiś beton wyleję, czy jakieś tam płyty postawię i na tych płytach będą te przyczepy stawiane i tyle, nie? Pod chmurką, tak więc też jest taka opcja. Najprawdopodobniej tych bunkrów tutaj nie będzie. Jak gdyby tylko to zostawimy sobie, wykorzystamy na garaże. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc, tak więc no troszeczkę tego sprzętu można by tutaj upakować. Spoko. Tak chyba to zrobimy, jakąś prasę. Właśnie taki garaż trzeba będzie jeszcze jakiś pod dachem wymyśleć sobie. Dobra. No dobrze, jeszcze pomyślimy. Może jakiś... No tutaj można by ten, ewentualnie prasę tutaj sobie trzymać. Bo to w sumie też jest jako garaż, nie? Tutaj można by sobie to postawić, opryskiwacze. O, chyba coś takiego zrobię. Zresztą będzie chyba jeden tylko. Ewentualnie, no jeszcze zobaczymy, co to jest. Dobra. Tutaj jest, to jest garaż, też można naprawiać tutaj. Tak zdecydowałem, że o, tutaj trochę ziemi wystaje. No, tak wyszło. Tam było chyba wyrównywane trochę bardziej. No i w sumie to tyle. Gospodarstwo jest, jak widzicie... Aha, no tu jeszcze mam stację taką, wiecie, żeby tutaj diesla zatankować. Akurat jest chyba pusto, bo tutaj widzę, że są same zera, ale spokojnie tutaj będzie coś można wyciągnąć. I tak generalnie się prezentuje to gospodarstwo. Tak jak prosiliście, tak jak zdecydowaliście, na tej serii będziemy grali na... O, tu jeszcze waga jest, bo to już nie powiedziałem. No tak, jak będziemy wywozili tutaj zboże, nie, to trzeba, wiecie, to jest takie duże gospodarstwo, towarowe, takie duże gospodarstwo, tak więc w sumie nawet taki mały PGR się z tego zrobił, ale nie wiem, czy robić, nie, raczej nie będę robił tu jakiegoś PGR-u, ale takie duże gospodarstwo, no i też tutaj jest waga, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że ona działa, żeby tutaj wiedzieć, ile tego zboża jest. Tak więc tak wygląda to gospodarstwo. I tak jak mówiłem, to jest wasza propozycja, gdyby tak wy zdecydowaliście. Znaczy, propozycja była moja, ale wy zdecydowaliście, żebyśmy tutaj sobie rozgrywali tą serię na tej mapie, na właśnie dodatkowym gospodarstwie. Taka jest moja propozycja. Do następnego wtorku możecie tutaj jeszcze dorzucać jakieś własne propozycje, czy też dotyczące sprzętu, czy też budynków, bo no, na przykład widzę tutaj taką możliwość, żeby tutaj sobie jakieś silosy postawić, na przykład na wapno, na nawozy albo na opryski, coś w tym stylu. Można by sobie jakiś budyneczek postawić, być może tutaj, w tym miejscu by się udało coś takiego postawić. No jest jeszcze tutaj troszeczkę miejsca, gdzie można by to zrobić, tak więc tak się prezentuje te gospodarstwo. Wielkie dzięki jeszcze raz za tą aktywność, bo tak jak mówię, prawie 2000 osób brało udział w ankiecie, co na wielkość mojego kanału to jest naprawdę niesamowicie duża liczba i wielkie dzięki za to. W tym odcinku będzie to wszystko. Następny odcinek, w którym już zaczniemy coś sobie tutaj pracować. Nie wiem, jaka to będzie akcja, zobaczymy. Będzie we wtorek. Macie weekend, aby wrzucać tutaj jakieś propozycje, aby ewentualnie coś tutaj dobudować. Ja będę mógł to szybko tutaj dorzucić, bo większość roboty została wykonana, tak więc wielkie dzięki. Ci, którzy dotrwali w sumie do końca tej prezentacji, jeżeli napiszą w komentarzu obora, bez żadnego hashtagu, tylko obora, ja im po prostu przyczepię serduszko dla tych, którzy oglądają te odcinki do samego końca. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek już we wtorek.